Nadszedł najwspanialszy okres w roku, a dla graczy Xboxa oznacza to całą masę przyjemności, w tym mnóstwo tytułów i niesamowitych treści, które pojawiają się w tym miesiącu. Od tajemniczych morderstw z grzanym winem w tle, po powrót do jednej z najbardziej uwielbianych serii gier wszechczasów. W grudniu każdy znajdzie coś dla siebie, nawet niedoszli kosmonauci czy ambitni, acz brutalni potentaci. Zobaczmy więc, co grudzień ma dla nas do zaoferowania, rozpoczynając od największej gry roku.
W końcu się doczekaliśmy. 8 grudnia wraz z nadejściem Halo Infinite rozpoczął się zupełnie nowy rozdział w sadze Halo. Wielu graczy miało już okazję zapoznać się z niesamowitym multiplayerem, który został wypuszczony wcześniej jako specjalna niespodzianka dla posiadaczy Xboxa z okazji 20. urodzin gry, więc gracze powinni mieć dobrze wyćwiczone celowanie i być gotowi do zmierzenia się z wygnańcami w tej naprawdę epickiej kampanii. Gracze Xbox Series X mogą podziwiać całą akcję w oszałamiających 120 klatkach na sekundę, a posiadacze abonamentu Xbox Game Pass otrzymali dostęp do gry już w dniu premiery. To naprawdę duża sprawa. A jeśli potrzebujecie lekkiego przypomnienia dotychczasowej historii, zanim przejdziecie do kolejnego rozdziału opowieści o Master Chiefie, nie martwcie się, przygotowaliśmy dla Was materiał na ten temat, a na naszym kanale pojawiają się też inne treści o Halo, więc pamiętajcie, by subskrybować naszego YouTube'a.
Niektórzy przestępcy planują skoki od A do Z, realizując swoje plany z dyskrecją, subtelnością i chirurgiczną precyzją. Ta gra nie jest o takich ludziach. Rubber Bandits, które okazało się 2 grudnia, to imprezowa bijatyka dla czterech graczy, w której skuteczne zdobycie łupu wiąże się z wieloma kwestiami. Pościgami z dużą prędkością, kostiumami bananów, eksplodującymi na czas ładunkami, ale subtelność absolutnie nie jest jedną z nich. Wcielamy się w grupę barwnych postaci, a naszym zadaniem jest odpieranie ataków innych graczy za pomocą tego, co akurat wpadnie nam w ręce. Może to być miotacz ognia, może to być bagietka, może to być coś, czego prawdopodobnie z przyczyn prawnych nie można nazwać mieczem świetlnym, ale w 100% nim jest. Niezależnie od tego, czym wy i wasi przyjaciele będziecie walczyć, na pewno nie zabraknie kosmicznych akcji, a sama gra jest dostępna od dnia premiery w ramach usługi Xbox Game Pass.
2 grudnia pojawił się również Warhammer 40 000 Battle Sector, który zadaje istotne pytanie. Co by się stało, gdyby Warhammer był jeszcze bardziej gotycki? I mamy tu na myśli takie naprawdę gotyckie klimaty. W tej turowej grze strategicznej wcielamy się w grupę kosmicznych Marines zwanych Krwawymi Aniołami, jednostkę dotkniętą wampiryczną klątwą, która daje im przydatny zastrzyk mocy, gdy tylko znajdą się w pobliżu wroga, którym mogą się posilić. Niestety są też dotknięci chorobą znaną jako czarny szał, która powoli zmienia ich w czczących śmierć berserkerów. Nawet malują swoje mundury na czarno, by pokazać, jak mroczne i poważne jest ich nowe życie. Tak, mamo, to nie jest żadna zabawa.
A ich imiona Sanguinary Priest, Librarian Dreadnought i Hive Tyrant tylko potwierdzają, że Battle Sector jest najbardziej warhammerowym Warhammerem, jakiego widzieliśmy i naprawdę nie chcielibyśmy, by było inaczej.
Jeśli zimowa aura daje Wam się we znaki, to może zdecydujecie się wpłynąć w cieplejszy rejon dzięki Sea of Thieves, które rozpoczęło swój piąty sezon 2 grudnia. Oznacza to, że w grze pojawiło się wiele nowych opcji, takich jak na przykład megafon, który możecie obrócić i dzięki temu ukradkiem szeptać do osób znajdujących się w pobliżu. Jest też nowa łódź wiosłowa z armatą, która świetnie sprawdzi się jako zwinniejszy statek szturmowy. Jednak zdecydowanie najbardziej rozbójnickim dodatkiem jest możliwość zakopywania swojego łupu i zaznaczenia go na własnej mapie skarbów charakterystycznym X-em. Wreszcie poczujemy się jak prawdziwi piraci. Sezon piąty przynosi też fajerwerki i flary, które idealnie nadają się do rozświetlania ciemnych lokacji lub rozkręcania imprezy w tym świątecznym sezonie, a także 100 nowych poziomów lśniących nagrodami do odblokowania. A kiedy już się wyszalejecie, będziecie mogli odpocząć i zdrzemnąć się w nowych łóżkach dodanych w tej aktualizacji, by odzyskać trochę sił. Nie ma to jak pirackie życie.
Kosmiczny shooter Chorus wleciał na naszą orbitę 3 grudnia. W tej trzecioosobowej grze przygodowej wcielamy się w asa przestworzy o imieniu Nara i jej inteligentny statek kosmiczny Forsaken. W miarę jak będziecie razem przemierzać kosmos, więź między wami będzie się rozwijać i stopniowo odkryjecie niektóre z ukrytych talentów Forsaken. Miejmy nadzieję, że okażą się one przydatne, ponieważ światy, które odwiedzicie, obejmą zarówno jałowe pustynie przypominające Marsa, przemysłowe światy wypełnione smogiem, tętniące życiem futurystyczne miasta, jak i planety na skraju całkowitego zniszczenia. A tak przy okazji wszystkie te miejsca są po prostu przepełnione typkami, którzy chcą do was strzelać z laserów. Napakowany wspaniałą grafiką w rozdzielczości 4K i 60 klatkach na sekundę na konsolach Series X i S oraz niesamowitą ścieżką dźwiękową autorstwa uznanego kompozytora Pedro Macedo Camacho, Chorus to audiowizualna uczta gotowa do startu.
Ósmy sezon Fortnite'a wywrócił wszystko do góry nogami, a gracze zostali wessani do portali, które przeniosły ich do złowrogiego wymiaru zwanego uboczem. Brzmi przerażająco, ale w trakcie tego uwięzienia gracze mieli szansę zdobyć wiele ciekawych łupów z ubocza, więc w sumie mogło skończyć się o wiele gorzej. Matthew McConaughey utknął za regałem książek, kiedy przeszedł przez tunel czasoprzestrzenny. Ten rozdział dobiega jednak końca, a w sobotę 4 grudnia odbyło się kulminacyjne wydarzenie adekwatnie zatytułowane The End. Wygląda na to, że królowa sześcianów weszła w fazę dobra, zrobię to sama, więc lepiej przygotujcie się do walki, jeśli chcecie osiągać wyniki w sezonie 9, który notabene rozpoczął się 6 grudnia. Może więc koniec nie jest wcale taki zły.
Jeśli podoba Wam się spokojny, wiejski klimat Harvest Moon, ale czujecie, że przydałaby mu się szczypta urozmaicenia w postaci ubijania potworów, to gry Rune Factory prawdopodobnie przypadną Wam do gustu. A jeśli już je lubicie, to macie szczęście, bo 7 grudnia ukazał się wspaniały remaster czwartej części gry. Zjawiacie się w małym miasteczku, a w dodatku zupełnie nie pamiętacie, kim jesteście, za to mieszkańcy decydują, że to właśnie wy powinniście sprawować władzę w mieście. Trochę dziwny system wyborczy, ale jeżeli im to odpowiada, to co nam do tego? Co więcej, ta mieścina ma duże aspiracje, więc czeka nas sporo pracy. Będziemy łowić ryby i uprawiać ziemię, by zdobywać surowce, gotować i wytwarzać użyteczne przedmioty, wydawać rozkazy i ogólnie zachowywać się bohatersko.
Trudno o bardziej wiarygodną formułę fabularną niż osobliwa para bohaterów stara się rozwiązać tajemniczą zbrodnię. I trudno o bardziej osobliwą parę niż nieustępliwy psi detektyw Sam i jego psychopatyczny, królikopodobny kumpel Max. A żeby chociaż pokrótce podsumować sprawy, przez które będziecie się przeklikiwać w nowym, wspaniałym remasterze gry Sam & Max Beyond Time and Space, musielibyśmy wymienić złą złotą rybkę, egzorcyzmy świątecznych elfów, tajemnicze portale, trójkąt bermudzki, źródło młodości, zombie, UFO i pociąg metra, który prowadzi prosto do piekła. Dzięki ujmującemu duetowi głównych bohaterów i znakomitemu scenariuszowi jedno jest pewne. Bez względu na to, dokąd zaprowadzi Was następna wskazówka, czeka Was świetna zabawa.
Święta już prawie za pasem, a dla wielu osób oznacza to buszowanie w szafie z grami planszowymi w poszukiwaniu czegoś odpowiedniego dla osób w wieku od 8 do 80 lat. Jeśli jednak w waszym zestawie Monopoly brakuje już samochodu, psa i większości hoteli, lub po prostu macie ochotę na wersję z nieco większym rozmachem, to przygotujcie się na Monopoly Madness, które wystartowało 9 grudnia. To Monopoly, które znacie i kochacie, ale z ciekawym twistem. Zamiast spokojnej, strategicznej rozgrywki z dawnych lat, Monopoly Madness zaserwuje nam szaleńczy wyścig dookoła planszy, w którym staramy się wykupić wszystkie najlepsze nieruchomości, stosując przy tym kilka podstępnych sztuczek, by zyskać przewagę nad przeciwnikami, gdy tylko nadarzy się okazja. Bo w miłości, na wojnie i w Monopoly wszystkie chwyty są dozwolone.
Jeśli jednak naprawdę szukacie okazji, by wbić nóż w plecy swoim bliskim, to Among Us jest zdecydowanie grą dla Was. Czy mordowanie przyjaciół, a następnie okłamywanie ich bliskich jest najlepszym sposobem na szerzenie świątecznej radości? Trudno powiedzieć. Ale jest to niesamowicie dobra zabawa, która sprawiła, że Among Us stało się hitem.
No i fakt, że w głębi duszy wszyscy jesteśmy trochę sus. To też gra, która nieustannie nas rozpieszcza. Większe lobby, dodatkowe tryby, nowe umiejętności i mnóstwo nowych dodatków kosmetycznych. Wszystko to pojawiło się w grze w ostatnich miesiącach, więc z pewnością zapewni Wam rozrywkę na długo po tym, jak znikną ostatnie świąteczne dekoracje. Among Us trafia na konsolę Xbox 14 grudnia i wędruje prosto do usługi Xbox Game Pass, więc przygotujcie się, by wcisnąć czerwony guzik i rozpocząć awaryjną naradę.
Kolejnym ekskluzywnym tytułem, który pojawi się w Game Passie w dniu premiery, będzie kosmiczno-naukowy niepokojąco lepki The Gunk, który spłynie na nas 16 grudnia. W grze wcielamy się w parę kosmicznych zbieraczy, którzy docierają na niegdyś tętniącą życiem planetę, która została zaatakowana przez tytułową toksyczną substancję. Waszym celem jest oczyszczenie tego miejsca, przywrócenie mu naturalnego piękna i, miejmy nadzieję, zarobienie przy tym kilku kosmicznych złociszy. Rozległe tereny, które możemy swobodnie eksplorować, charakterystyczny styl artystyczny i urzekająca ścieżka dźwiękowa sprawiają, że The Gunk zapowiada się na prawdziwą ucztę dla zmysłów. Zwłaszcza dla posiadaczy Xbox Series X i S, którzy będą mogli cieszyć się niesamowitą akcją w rozdzielczości 4K i 60 klatkach na sekundę. Pamiętajcie, że zawsze mówimy Wam o wszystkich najnowszych aktualizacjach do Xbox Game Pass, więc jeśli go macie, pamiętajcie, by nas subskrybować, by być pierwszymi, którzy się o nich dowiedzą.
Na koniec mamy Murder Diaries 3, które ukaże się 17 grudnia. Gra ma wszystko, czego można oczekiwać od tytułu pojawiającego się o tej porze roku. Roztaczające ciepło kominki, mroźne zimowe noce, mnóstwo świątecznych smakołyków i drobiazgów oraz szczegóły makabrycznego morderstwa opowiedzianego przez kogoś, kto traci kontrolę nad rzeczywistością. No dobra, może faktycznie Santa's Trail of Blood nie należy do typowo świątecznego repertuaru. Trochę jakby cukrowa wieszczka zamieszkała w miasteczku Halloween. Ale nadal oferuje porywającą narracyjną przygodę, w której wcielamy się w swobodnie unoszącą się w powietrzu istotę przypominającą ducha i badamy zagadkę morderstwa. Przeszukujemy przerażające świąteczne lokacje, słuchamy zeznań świadków i zbieramy fragmenty wspomnień, próbując dowiedzieć się, co wydarzyło się w te zdecydowanie niewesołe święta. Podsumowując, Murder Diaries 3 Santa's Trail of Blood to gra, dla której warto trafić na listę niegrzecznych.
Tyle gier powinno wystarczyć, by wasza świąteczna lista życzeń nabrała rumieńców. Dajcie nam znać w komentarzach, które gry najchętniej rozpakowalibyście w tym roku i nie zapomnijcie też zasubskrybować naszego kanału i kliknąć w dzwoneczek, by jako pierwsi usłyszeć o wszystkich największych tytułach na Xboxa, jakie pojawią się na horyzoncie, oraz zdobyć kilka cennych porad i wskazówek dotyczących tych gier, które już do nas trafiły. Cześć!